Musimy oczywiście zacząć od samych podstaw, to jest like i love. Nim przejdziemy do bardziej wyszukanych wyrażeń, musimy ogarnąć bazę. Po like i love, jak i po większości czasowników odnoszących się do preferencji, wybierzemy zwykle jedną z dwóch dróg. Podamy, co lubimy, czy też kochamy, to jest rzeczownik, na przykład I like ice cream, lub powiemy, co lubimy, kochamy robić. To jest czasownik z końcówką ing. Na przykład I love reading books. Trzecim najczęściej używanym czasownikiem jest enjoy i kładzie on nacisk na przyjemność, jaką robienie czegoś nam sprawia. I częściej niż rzadziej znajdziemy po tym słowie czasownik z końcówką ing, aniżeli rzeczownik, choć ten też jest w tym miejscu możliwy. Na przykład I enjoy running, czyli bieganie sprawia mi przyjemność. Jeśli natomiast zostajemy w hotelu czy siadamy przy stoliku w restauracji, obsługa hotelowa może nam życzyć udanego pobytu czy przyjemnego wieczoru. Enjoy your stay albo enjoy your evening. Kolejnymi opcjami są wyrażenia to be fond of oraz to be keen on, które często są uznawane za synonimy, ale może po kolei. To be fond of sugeruje, że mamy do czegoś bądź kogoś słabość. Przykładowo, dziadek mógłby powiedzieć, że he is fond of his youngest grandchild. Ma słabość do swojego najmłodszego wnuczka czy wnuczki. Alternatywą jest to be keen on. W tym przypadku podkreślamy raczej nasze zainteresowania i aktywność. He is keen on bowling. Ostatnim wyrażeniem na dziś jest to be into something. Jeśli chcemy powiedzieć, że coś nas pasjonuje, czy kolokwialnie ujmując kręci. She is into motorcycles.
Jeszcze sekundkę. Czasami pliki wideo to za mało i przydałaby się jakaś ściągawka. Dlatego za każdym razem, kiedy tworzę tego typu mini lekcje języka angielskiego dla wzrokowców, tworzę do nich również pliki PDF. Jeśli chcielibyście takowe dostawać na swoją skrzynkę e-mail, zapraszam na www.effectivemeblog.pl i do zapisania się na listę mailingową. Dzięki temu nie tylko będziecie dostawać takie materiały, ale również darmowego e-booka 5 ćwiczeń do samodzielnego przełamywania bariery językowej. Mam nadzieję, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa! <laughs> Nikt nie widział, nic się nie stało.